El Nido na Filipinach, raj czy scam? Biuro podróży wam tego nie powie. El Nido na Filipinach to jedno z tych miejsc, które wydaje się wyciągnięte prosto z pocztówek. Krystalicznie czysta woda, białe plaże otoczone przez majestatyczne wapienne klify, tropikalne wyspy i bogactwo podwodnego życia sprawiają, że jest to wymarzony kierunek dla turystów poszukujących rajskich widoków. Jednak El Nido to nie tylko bajkowe krajobrazy, to również miejsce, w którym rzeczywistość potrafi zaskoczyć, a czasem nawet rozczarować. Rajskie oblicze El Nido. El Nido znajduje się na wyspie Palawan, uznawanej za jedną z najpiękniejszych wysp na świecie. Region słynie z licznych lagun, ukrytych plaż i dramatycznych formacji skalnych. Wyspy takie jak Miniloc, Shimizu czy Matinloc to obowiązkowe punkty każdej wycieczki. Laguna Mała i Wielka to miejsca, gdzie spokojna turkusowa woda spotyka się z wysokimi wapiennymi klifami, tworząc bajeczny krajobraz, idealny do kajakarstwa lub snorklingu. Plaże jak Nacpan Beach, Las Cabanas czy Hidden Beach to prawdziwe perły El Nido. Nacpan Beach słynie z długiej, piaszczystej linii brzegowej i spokojnej atmosfery, a Las Cabanas to doskonałe miejsce na obserwowanie zachodu słońca. Podwodny świat El Nido to raj dla miłośników nurkowania i snorklingu. Kolorowe rafy koralowe, bogactwo ryb tropikalnych oraz możliwość spotkania żółwi morskich przyciągają turystów z całego świata. Każda wyprawa wodna to okazja do odkrywania nowych miejsc i podziwiania przyrody w jej najbardziej dziewiczej postaci. Atrakcje i aktywności. El Nido oferuje szereg atrakcji dla aktywnych turystów. Island hopping, czyli rejsy między wyspami, to jedna z głównych atrakcji. Popularne trasy, takie jak Tour A, B, C i D, prowadza turystów do najpiękniejszych lagun, plaż i ukrytych zakątków regionu. Wspinaczka na klify Taraf to propozycja dla bardziej zaawansowanych podróżników. Z samego szczytu roztacza się spektakularny widok na całe El Nido i otaczające je wyspy. Jeśli preferujesz spokojniejsze aktywności, możesz skorzystać z masaży na plaży, kursów jogi czy wypożyczyć kajak i eksplorować laguny na własną rękę. Druga strona medalu – deszczowa rzeczywistość. Jednak El Nido nie zawsze jest rajem na ziemi. Sezon deszczowy, trwający od czerwca do listopada, może przynieść rozczarowanie dla turystów liczących na słoneczne dni. Deszcze potrafią być intensywne, a woda staje się mętna, co znacznie ogranicza możliwość nurkowania czy snorklingu. Wysokie fale mogą uniemożliwić realizację wycieczek island hopping, a zamknięcie niektórych plaż i lagun to częsta praktyka. Niestety, lokalne biura podróży często decydują się na organizację wycieczek nawet w niesprzyjających warunkach, mając na względzie swoje zyski. Klienci, którzy już zapłacili za rejsy, nie mają wielu opcji, by odzyskać pieniądze.
Wycieczki odbywają się nawet wtedy, gdy widoczność pod wodą jest minimalna, a deszcz zniechęca do spędzania czasu na zewnątrz. Dla wielu turystów to moment, w którym czar pryska. Widok wzburzonego morza, zamkniętych plaż i zmokniętych pasażerów na pokładzie łodzi daleko odbiega od pocztówkowego obrazu El Nido. Czy El Nido to raj czy scam? Pytanie o to, czy El Nido to raj czy scam, jest w pełni uzasadnione. Wszystko zależy od pory roku i nastawienia podróżnika. W sezonie suchym, od grudnia do maja, El Nido ukazuje swoje najpiękniejsze oblicze. Turystyka kwitnie, słońce świeci niemal codziennie, a morze pozostaje spokojne. To czas, gdy tłumy turystów odwiedzają ten region, by cieszyć się rajskimi widokami. Jednak w sezonie deszczowym podróż do El Nido to spore ryzyko. Nagłe zmiany pogody mogą zrujnować plany, a lokalne biura nie zawsze są skłonne do anulowania lub przesunięcia wycieczek. Jak się przygotować? Jeśli planujesz podróż do El Nido, warto zwrócić uwagę na prognozy pogody i wybrać termin w sezonie suchym. Zarezerwuj wycieczki u renomowanych operatorów, którzy oferują elastyczne zasady anulowania i zwrotu pieniędzy. Zawsze miej plan B na wypadek niepogody. Warto odkryć inne części Palawanu, takie jak Puerto Princesa czy Coron, które również oferują niezapomniane widoki i atrakcje. Patronem naszego kanału jest portal travel-photo.com. Zobacz, jak wygląda świat. El Nido to niewątpliwie miejsce warte odwiedzenia, ale tak jak w przypadku każdego raju, ma swoje cienie. Kluczem do udanej podróży jest świadome planowanie i otwartość na niespodzianki, które może przynieść natura. W przeciwieństwie do innych miejsc turystycznych, El Nido nie posiada tradycyjnego portu, co oznacza, że wchodzenie na łodzie odbywa się bezpośrednio z wody. Przemieszczanie się z plaży na łódź to częsta praktyka na archipelagu, gdzie turystów transportuje się pomiędzy wyspami. Oznacza to, że należy przygotować się na konieczność wchodzenia do wody, co może stanowić problem dla osób, które mają trudności z chodzeniem lub nie czują się komfortowo w wodzie. Dodatkowo, podczas odpływu może być głębiej, co sprawia, że wchodzenie na łódź staje się bardziej wymagające. Decyzja o wycieczce do El Nido powinna być dobrze przemyślana przez osoby z ograniczoną mobilnością. Wchodzenie i wychodzenie z łodzi może być trudne, szczególnie dla tych, którzy nie mają wystarczającej siły lub równowagi. Warto rozważyć, czy zdrowie i kondycja pozwalają na aktywne uczestniczenie w tego typu wycieczkach. W przypadku osób starszych lub mających problemy z chodzeniem, lepiej rozważyć inne destynacje, które oferują bardziej dostępne formy transportu. Podróżowanie z małymi dziećmi również wymaga ostrożności. Choć El Nido oferuje przepiękne plaże i wodne atrakcje, dla rodzin z dziećmi, które jeszcze nie potrafią samodzielnie poruszać się w wodzie, wejście na łódź może być wyzwaniem. Należy rozważyć, czy dzieci będą komfortowo przemieszczać się w takich warunkach, zwłaszcza że nie ma dostępu do tradycyjnych pomostów czy portów.
Dodatkowo, podczas pływania po archipelagu mogą występować silniejsze fale, co również może wpływać na bezpieczeństwo najmłodszych. Podsumowując, El Nido to wspaniała destynacja, jednak wymaga dobrej kondycji fizycznej i odpowiedniego przygotowania. Dla osób z trudnościami w poruszaniu się lub rodzin z małymi dziećmi, warto dokładnie rozważyć, czy warunki panujące na wyspach będą odpowiadały ich potrzebom. Jeśli marzysz o podróży do Azji i chcesz zobaczyć, jak wygląda nasza przygoda w tym fascynującym regionie, zapraszamy do śledzenia naszej wyprawy. Na naszym kanale YouTube dzielimy się filmami, które pokazują najpiękniejsze i najbardziej ekscytujące momenty naszej podróży. Możesz również odwiedzić nasz portal www.travel-photo.com, gdzie regularnie publikujemy zdjęcia, artykuły i relacje z różnych zakątków świata. Dzięki temu będziesz mógł poczuć atmosferę tych odległych miejsc i zobaczyć, jak wygląda życie codzienne w Azji. Relacjonujemy nasze wrażenia, ciekawe spotkania z mieszkańcami, a także opisujemy niezwykłe miejsca, które odkrywamy podczas naszej podróży. Oprócz tego, na naszych mediach społecznościowych, takich jak Instagram czy Facebook, znajdziesz dodatkowe materiały i inspiracje do własnych podróży. Podróżowanie to dla nas pasja, którą chcemy dzielić się z innymi. Nasza azjatycka przygoda to nie tylko odkrywanie nowych kultur, ale także poszukiwanie piękna w najdrobniejszych detalach. Poznaj naszą historię i daj się zainspirować. Czekamy na Ciebie na szlaku. Dziękujemy, że z nami byliście. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zostaw komentarz. Udostępnij w mediach społecznościowych. Zobacz inne nasze filmy. Patronem naszego kanału jest portal travel-photo.com. Zobacz, jak wygląda świat. Patronem naszego kanału jest portal eświnoujście.pl. Świnoujście w sieci. Twoje pierwsze źródło informacji.